Siemano, witam Was w kolejnym odcinku serii Bartek 5 minut. Dzisiaj mam nadzieję, że pokażę Wam fajny przepis, ponieważ będzie to przepis na trendy gulasz, czyli na podstawie trendy lunchu zrobimy sobie gulasz. Jakby trendy lunchu nie używam bez powodu, a używam go dlatego, że ma na tyle dużo smaku, że gulasz wyjdzie nam bez dodatku żadnego wywaru, bez dodatku żadnej kostki rosołowej i tym podobnych kwestii. Jakby smak, który mamy tutaj, będzie w 100% wystarczający, ja go delikatnie podrasuję, żeby te smaki finalnie były bardziej azjatyckie. Tak czy inaczej, jeżeli jesteście ciekawi, jak będzie wyglądał mój gulasz, oglądajcie odcinek do końca. Pozdro! Coś zaczynam od tego, żeby pokroić naszą słoninkę w sumie kostkę. Czyli ja sobie wyrównam te filety, zacznę kroić na początku po długości w dosyć długie paski, a następnie skończę kroić w kostkę. W tym momencie, kiedy mamy paski, pamiętajcie też, że ich jakby grubość i symetria nie ma żadnego znaczenia, ponieważ i tak będziemy je wytapiać, więc ta kostka koniec końców i tak zostałaby nieregularna. Ale teraz coś kroimy sobie w poprzek, tak żebyśmy uzyskali dość drobną kostkę, która także jakby w naszym gulaszu doda dużo smaku. Pokrojoną w kostkę słoninę przekładam na rozgrzany garnek i wstępnie smażę przez około 5 minut. A więc w międzyczasie, kiedy moja słonina się już wytapia, jest już na prawie że końcowym etapie, biorę moją karkówkę i kroję w kostkę. Myślę, że kroję jeszcze na 3. A jakby ja w gulaszach lubię dużą kostkę, ze względu na to, że zazwyczaj jem je właśnie w towarzystwie kaszy i wtedy o wiele wygodniej mi się spożywa całość. Także pokroję resztę karkówki i widzimy się za chwilę. Dopiero przekminiłem, że do naszej słoniny, która się smaży, warto definitywnie dodać trochę rozmarynu, który zaromatyzuje mi całość, a oprócz tego czosnku. Całą moją karkówkę przekładam najlepiej na takie w miarę pojedyncze kawałki, ale przy takim garnku i takiej ilości mięsa nie będzie to za bardzo możliwe, ale smażę po prostu do złapania koloru, a w momencie, kiedy już ten kolor zacznie się łapać, dodam wtedy pokrojoną w kostkę cebulę. Dobra, w międzyczasie na szybkości skroić cebulę. Kroję najpierw wzdłuż, następnie klasycznie w poprzek i kończę kroić w kostkę. Pamiętajcie po prostu o tym, żeby tych warzyw zawsze w gulaszach było możliwie jak najwięcej, bo to one tak naprawdę stanowią Wam clou wartości odżywczych. To one tak naprawdę posiadają najwięcej witamin, najwięcej nawet i minerałów, no i są po prostu bardzo zdrowe. Ale też warto jakby pamiętać, że taki tłuszcz nasycony, który jest w zwierzętach, też jest bardzo ważny, jeżeli chodzi o witaminy typu A, D, E i K. No bo jakby w tłuszczach zwierzęcych nasyconych one się głównie rozpuszczają. Trzy cebule przekładam w tym momencie do mojego mięsa.
W tym momencie całość mieszamy i zostawiamy na bardzo małym ogniu przez jakieś 5 do 10 minut, tak aby cebula nam zmiękła. W międzyczasie nic nie zrobimy, no poczekamy. W momencie, kiedy moje mięso wraz z cebulą jest naprawdę bardzo fajnie już przesmażone, czyli jakby widać ewidentnie dużą ilość karmelu, dodaję 300 ml odmierzonej wody. Całość mieszam. Czekam, aż się zagotuje i w momencie, kiedy się zagotuje, dodam mój trendy lunch. Otwieram mój trendy lunch i definitywnie jedną całą saszetkę dodam do środka, ale widzę, że już śmiało mogę dodać drugą saszetkę. I też będzie dobrze. No i będziemy mieli idealną porcję na takie 3, między 2 a 4 osoby, w zależności od tego, ile jecie. Jeżeli dwie osoby takie jak ja, no to macie dwie porcje. Coś gotujemy na minimalnym ogniu przez około 15 minut, tak aby po prostu nasza kasza nam doszła. Zredukujemy wtedy też odrobinę wywaru, no i wiadomo, że jakby największą część tego naszego wywaru, czy tego, co tutaj mamy, to wypije właśnie ta kasza. Mój gulasz jest już gotowy, czyli to, co jest najważniejsze, kasza się ugotowała, a mięso jest delikatne. Co za tym idzie, mamy teraz taki leisty sosik, który tutaj się znajduje. Mi to nie przeszkadza, ale wiem, że większość osób jest przyzwyczajona do takiego gęstego, dlatego teraz pokażę Wam, jak na szybko zrobimy sobie zasmażkę. Albo w sumie zamiast zasmażki pokażę Wam fajniejszy patent, który jest typowo francuskim patentem, czyli potrzebujemy oliwy z oliwek. Ogólnie Francuzi to robią na maśle, ale ze względu na to, że tutaj mam bardzo dużo tłuszczu zwierzęcego, a praktycznie w ogóle tłuszczu roślinnego, to dodam sobie oliwę z oliwek, którą po prostu połączę z mąką. Mąka na przykład tortowa i proporcje mniej więcej 1 do 1. Tutaj uważajcie na to, żeby nie było żadnych grud, tylko żeby to wszystko było jednolitą masą, bo inaczej po prostu nie zagęści nam to zbyt dobrze naszego gulaszu. Moja masa wygląda mniej więcej w ten sposób, czyli jest to po prostu połączona oliwa z mąką. Podgrzewam, czekam do momentu, aż całość mi się będzie gotować i po prostu dodaję małym strumieniem oliwę połączoną z mąką. Ale pamiętajcie, żeby początkowo na pewno nie dolewać za dużo, bo zawsze możecie tego dolać więcej, zagęścić to bardziej, ale już jakby w drugą stronę, jeżeli chodzi o odgęszczenie, nie jest dobrze, ze względu na to, że po prostu stracimy bardzo dużo smaku gulaszu, rozcieńczając całość wodą. Mój gulasz jest już bardzo fajnie zagęszczony, próbowałem go i definitywnie brakuje mi tutaj soli, bo w sumie praktycznie wcześniej go nie soliłem, soliłem tylko cebulę, żeby szybciej oddała wodę, dlatego teraz przyprawię go tak po prostu pod smak. Gulasz jest już gotowy, jest on cały czas ciepły, dlatego teraz przygotuję sobie od razu talerz, na którym go podam. Musimy całość jeszcze sobie doaromatyzować za pomocą natki pietruszki, czyli natkę kroję bardzo cienko.
Połowę natki, którą mam tutaj, od razu dodam do mojego gulaszu, tak żeby oddała mi już jakiś tam fajniejszy smak. Dodam także odrobinę rozmarynu. Rozmaryn może nie jest do końca tajską czy azjatycką przyprawą, ale w połączeniu z kolendrą naprawdę daje niesamowicie dobry aromat. Dlatego kroję go możliwie jak najcieniej. I tak pokrojony dodaję w całości do samego gulaszu. Oprócz pietruszki dodamy także odrobinę po prostu potarganej kolendry wraz z łodygami, czyli po prostu z tych dwóch ziół zrobimy sobie taki fajny miksik. Moja rola jakby przy tym gulaszu polegała tylko i wyłącznie na tym, żeby po prostu podkreślić smaki, które pani Ładocha zawarła w tym trendy lunchu, a nie po prostu je zabijać. Po prostu to smakuje niesamowicie, bo jakby ta mocno przesmażona cebula dała taką głębię całości, że no, musicie tego spróbować. Teraz co zaczynam wykładać na talerz. Pokrojenie w bardzo, ale to bardzo cienkie piórka czerwonej cebuli. Daję tu połowę połówki po prostu obsypując całość od góry. Jakby naprawdę doda to delikatnej ostrości, ale przede wszystkim fajnej, chrupiącej struktury. A oprócz tego sypię moją pietruszkę wraz z kolendrą. A więc tak oto prezentuje się moje danie. Jest to naprawdę wyjątkowy gulasz w stylu azjatyckim, więc trendy gulasz jest <laughs> chyba bardzo adekwatną nazwą. Tak czy inaczej smakują niesamowicie. Ta bardzo mocno skarmelizowana cebula dała niesamowitej głębi w całości. No a pani Ładocha po prostu się przy tym jakby trendy lunchu szczególnie popisała, bo to jest jeden z moich ulubionych, a w połączeniu z tą karkówką, kolendrą i innymi pysznymi rzeczami naprawdę smakuje niesamowicie. Tak czy inaczej, dzięki, że byliście ze mną, dzięki, że oglądaliście ten odcinek, no i mam nadzieję, że będziecie oglądać kolejny w przyszłym tygodniu. Pozdro!